Dopiero będzie. A burmistrz to nie lubi. Bardzo ładnie, nie wszyscy ładnie wystrojeni, koszulki piękne mają takie, że... Dobrze, to pomodlimy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo Syn Twój Jezus Chrystus stał się dla nas człowiekiem i zostawił nam przykład pełnienia woli Twojej.
od złego. Amen.
Spojrzyj z miłością na ten dom i obdarz go obfitym błogosławieństwem. Wysłuchaj modlitw, które zanosimy do Ciebie wraz z domownikami. Udziel im pokoju i radości w Duchu Świętym. Wspomagaj we wszystkich przedsięwzięciach, broń przed wszelkim niebezpieczeństwem. Zachowaj ich od pokładania złudnej nadziei w dobrach przymijających i naucz ich zrozumienia, że tylko Ty jeden jesteś naszym celem i dajesz życie wieczne. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Święcimy mieszkanie, mieszkańców.
Tak.
O tak, dobrze.